Cześć, sąsiedzie! W tej chwili istnieje 72% szans na to, że przechowujesz w spiżarni żywność z owadami w środku, a nie jako zanieczyszczenia, jako składniki. A korporacje, które ci to sprzedają, liczą na jedno, że nie przeczytasz niczego poza trzecią linijką listy składników. Widzisz to? Acheta domesticus. Brzmi medycznie, naukowo, a nawet bezpiecznie. To jest proszek świerszczony. A Tenebrio molitor to larwy mącznika młynarka zmielone na suplement białkowy, który teraz znajduje się w chlebie, makaronie i batonach proteinowych w każdym Aldi i Lidlu w Polsce. W zeszłym tygodniu kupiłem 12 produktów. Każdy z nich odwróciłem na drugą stronę. 4 z nich zawierały owady. 4. I wiedziałem o tym tylko dlatego, że spędziłem 2 godziny ucząc się kodów, których nie chcą, żebyś rozpoznał. Oni tego nie ukrywają. Prawnie nie mogą, ale też tego nie reklamują. Używają łacińskich nazw. Używają numerów R. Liczą na to, że się spieszysz, jesteś zmęczony, po prostu próbujesz nakarmić swoją rodzinę. Więc oto co zrobimy w ciągu najbliższych 3 minut. Przeprowadzę cię przez każdy kod, który oznacza owady. Pokażę ci te produkty. Nauczę cię wzorca, żebyś już nigdy przypadkowo tego nie kupił. Bo kiedy już to zobaczysz, nie da się tego odzobaczyć. Zostań ze mną. Zanim będzie lepiej, będzie gorzej. Jest rok 2026. Okres przejściowy się skończył. Inwazja owadów w polskich supermarketach osiągnęła szczyt. Podczas gdy Aldi i Lidl mówią o zrównoważonym rozwoju i innowacjach, tak naprawdę chodzi o otwarte zyski. Drogie tradycyjne białka są zastępowane taną mąką z owadów, ukrytą pod nazwami takimi jak Acheta domesticus i Alphitobius diaperinus. 4 gatunki zainwadowały nasze źródła żywności, każdy zatwierdzony przez konkretne rozporządzenia Unii Europejskiej, każdy ukryty pod łacińską terminologią naukową, która wygląda na akademicką, ale w rzeczywistości oznacza świerszcze, robaki i chrząszcze, z naciskiem na łacińskie nazewnictwo. Świerszcz domowy występuje jako Acheta domesticus, mącznik młynarzek jako Tenebrio molitor, szarańcza wędrowna jako Locusta migratoria, a mącznik młodszy jako Alphitobius diaperinus. Brzmi apetycznie. Absolutny nie. Dlatego właśnie przemysł używa łacińskiego kamuflażu. Traktuj te łacińskie nazwy jak akademicką maskę. Kiedy korporacja napisze świerszcz domowy na opakowaniu, nie kupisz tego. Odłożysz to natychmiast. Ale gdy na etykiecie drobnym drukiem między maltodekstryną a naturalnym aromatem pojawia się Acheta domesticus, wygląda to naukowo, niemal jak suplement witaminowy lub związek mineralny. To celowa psychologiczna filtracja.
Unia Europejska zatwierdziła te cztery gatunki poprzez konkretne regulacje. Tenebrio molitor uzyskał zatwierdzenie w czerwcu 2021 roku. Locusta migratoria została zatwierdzona w listopadzie 2021 roku. Acheta domesticus pojawił się następny w lutym 2022 roku. Alphitobius diaperinus został zatwierdzony w styczniu 2023 roku. Warto zwrócić uwagę na te zatwierdzenie. Są one oficjalne. Zwróć szczególną uwagę na takie frazy jak częściowo odtłuszczony proszek z Acheta domesticus. To korporacyjny kod oznaczający zmielone świerszcze w twoim makaronie. Zgodnie z regulacjami Unii Europejskiej te owady mogą legalnie pojawiać się w chlebie, krakersach, batonach zbożowych, ciastkach, pizzy, makaronie, wyrobach mięsnych, zupach, przekąskach, napojach piwopodobnych, czekoladzie i zamiennikach mięsa. Lista stale się wydłuża, a zmiany są legalne. Ale dlaczego przemysł w ogóle to robi? Odpowiedź jest prosta. Pieniądze. Mąka z owadów w 2026 roku to niezwykle tani materiał wypełniający. Tak, na papierze ma wysoką wartość odżywczą, ale prawdziwą korzyścią dla producentów jest redukcja kosztów. Pozwala im to ograniczyć drogie surowce, takie jak wysokiej jakości mąka pszenna, jajka premium czy importowane koncentraty białkowe. Płacisz tę samą cenę przy kasie w Lidlu czy Aldi, ale w twojej bułce lub pudełku makaronu przepis został po cichu zoptymalizowany pod kątem marży zysku. Były kierownik produkcji z dużej przemysłowej piekarni w zachodniej Polsce ujawnił tę strategię. Mąka z owadów to idealny środek do rozciągania produktu. Skutecznie wiąże wilgoć i podnosi zawartość białka na etykiecie żywieniowej, bez potrzeby używania drogiego izolatu sojowego czy pochodnych mleka w proszku. Więc jesz przemysłowy model cięcia kosztów sprzedawany jako zrównoważona innowacja. Marże zysku są znaczące. Kilogram proszku z świerszczy kosztuje około 60% mniej niż równoważna ilość białka z nabiału lub wysokiej jakości roślinnych źródeł. Pomnóż to przez miliony produktów przechodzących co tydzień przez Biedronkę, Lidl, Aldi i Kaufland. Oszczędności są ogromne. Ukryte składniki, które jesz od dekad, ale łacińskie nazwy i nowe mąki z owadów to tylko wierzchołek góry lodowej. Istnieją składniki na bazie owadów, które spożywamy od dziesięcioleci. Substancje pozyskiwane z czerwców i czerwca indyjskiego. E120, znany również jako koszenila lub ekstrakt z czerwców, pojawia się niemal we wszystkim, co ma wyglądać apetycznie na czerwono. Znajdziesz go w jogurtach truskawkowych, owocowych cukierkach, różowych napojach i polewach do deserów. Ale za tym niewinnie brzmiącym barwnikiem kryje się masowy grób owadów.
Koszenila jest w zasadzie wytwarzana z ciał owadów. Aby wyprodukować zaledwie 1 kg tego czerwonego barwnika, pracownicy muszą zmiażdżyć około 150 tysięcy samic czerwców, owadów z gatunku Dactylopius coccus, które żyją na kaktusach w Peru i Meksyku. Owady są zbierane, zabijane przez poddanie działaniu wysokiej temperatury, suszone, a następnie mielone na drobny proszek. Czerwony barwnik jest następnie ekstrahowany przy użyciu wody połączonym z roztworami amoniaku lub węglanu sodu. Proszek budyniowy o smaku malinowym dr Oetkera zawiera koszenilę E120, stojącą na półkach w Biedronce, Lidlu i Aldi. Jest zmiażdżone ciała owadów tylko po to, by twój budyń miał odpowiedni odcień czerwieni. Ale sytuacja jest jeszcze bardziej absurdalna. 904 szelak. Jest to lakier biologiczny, substancja glazurująca rozpylana bezpośrednio na powierzchnię żywności. Wyobraź sobie, że pokrywasz swoje meble warstwą pasty do drewna, aby nadać im połysk. Dokładnie to samo robi przemysł spożywczy z twoimi jabłkami, czekoladą i słodyczami. Ale ten lakier nie jest syntetyczny. Jest to wydzielina owada z rodziny larwowatych Kerria latka, który żyje na drzewach w Indiach i Tajlandii. Te owady wydzielają lepką, żywiczną substancję, która twardnieje na gałęziach. Przemysł zeskrobuje te wydzieliny, przetwarza je na szelak i spryskuje nim owoce oraz słodycze, aby nadać im połysk. Aby wyprodukować 1 kg szelaku, trzeba zebrać wydzieliny od 50 do 300 tysięcy owadów lakowych. Gdy gryziesz to błyszczące jabłko z Lidla, spożywasz wydzieliny owadów. Zagrożeniem medycznym jest chityna i reakcje alergiczne. Wstręt to jedno, ale dla twojego organizmu istnieje znacznie większy problem. W roku 2026 nie chodzi już tylko o estetyczną odrazę. Wraz z masowym wprowadzeniem mąki z owadów do codziennego chleba, makaronów i produktów białkowych, do polskich konsumentów dociera nowe zagrożenie medyczne. Tym zagrożeniem jest chityna. Chityna to substancja, z której zbudowane są egzoszkielety owadów, ich twarde zewnętrzne pancerze. Pomyśl o chitynie jak o zmielonych skorupkach krewetek, sproszkowanych na pył. Dla większości osób bez alergii przechodzi przez układ trawienny jak trudnostrawny błonnik. Może być to niekomfortowe, ale nie jest od razu niebezpieczne. Ale dla alergików chityna to chemiczna wojna. Jeśli masz alergię na skorupiaki, takie jak krawatki, kraby czy homary, albo reagujesz na roztocza kurzu domowego, twój układ odpornościowy nie potrafi odróżnić białek owadów od niebezpiecznego intruza. Struktury białkowe są zadziwiająco podobne. System obronny twojego organizmu widzi proszek z koników polnych w twoim chlebie z Aldi tak samo jak widzi białko krewetek. Uruchamia pełną reakcję alergiczną. Europejski Urząd ds. Bezpieczeństwa Żywności potwierdza, że białka owadzie wywołują poważne reakcje krzyżowe u osób z istniejącymi alergiami. Kompleksowe badanie opublikowane w 2023 roku, obejmujące ponad 2000 uczestników, wykazało, że 17% osób z udokumentowaną alergią na skorupiaki lub roztocza kurzu domowego reagowało konkretnie na białka koników polnych i mącznika młynarka. To prawie 1 na 5 osób cierpiących na alergię.
Dla tych osób spożycie chleba zawierającego mąkę z owadów może wywołać wstrząs anafilaktyczny z objawami takimi jak pokrzywka, swędzenie, obrzęk twarzy, kaszel, duszność, ból brzucha i wymioty. W skrajnych przypadkach reakcja ta może zagrażać życiu. Każdy produkt zawierający jadalne owady musi teraz posiadać specjalne ostrzeżenie UE dotyczące reakcji alergicznych dla osób z alergią na skorupiaki, mięszaki lub roztocza kurzu domowego. Ale tutaj tkwi kluczowy szczegół. Obróbka cieplna podczas pieczenia nie eliminuje potencjału alergizującego. Struktury białkowe pozostają nienaruszone, nawet w wysokich temperaturach. Ten świeżo upieczony chleb z Kauflandu nadal niesie pełne ryzyko alergii. Gdzie owady ukrywają się w Twoim supermarkecie? Zagrożenie jest realne, ale gdzie dokładnie czai się w supermarkecie? Oto dwa główne miejsca, których musisz unikać. Pierwsza kategoria: batony proteinowe i przekąski fitness. Tutaj proszek z Acheta domesticus jest często reklamowany jako zrównoważone źródło białka. Owady spożywcze, batony proteinowe zawierające mąkę z świerszczy, sprzedawane są w sklepach Carrefour za 10 do 15 zł za sztukę. Opakowania wykorzystują zieloną grafikę i hasła o zrównoważonym rozwoju, ale często płacisz wysoką cenę za surowiec, który kosztuje producentów prawie nic. Druga kategoria: chleb, mieszanki do pieczenia i makarony. To tutaj owady stają się czystym wypełniaczem. Kaufland i Lidl wprowadziły produkty piekarnicze z dodatkiem owadów w wybranych lokalizacjach w Polsce pod koniec 2023 roku. Zwracaj szczególną uwagę na frazę częściowo odtłuszczony proszek na listach składników. To branżowy kod oznaczający przemysłowo przetworzone larwy chrząszczy lub proszek ze świerszczy w twoim codziennym chlebie. Słowa częściowo odtłuszczone mają brzmieć technicznie i nieszkodliwie, podczas gdy w rzeczywistości oznaczają, że usunięto część tłuszczu ze zmielonych owadów przed dodaniem ich do twojej żywności. Przemysł spożywczy liczy na to, że będziesz zbyt zmęczony po pracy, zbyt zabiegany przy kasie, zbyt przytłoczony polskimi i łacińskimi nazwami składników, by faktycznie przeczytać tył opakowania. Stworzyli ten system, opierając go na zmęczeniu konsumentów i przeciążeniu informacjami. Ale teraz masz wiedzę, a wiedza to potęga. Oto twój trzyetapowy plan walki na zakupy wolne od owadów. Krok pierwszy: blokada łacińska. Gdy zobaczysz na liście składników Acheta, Tenebrio, Locusta lub Alphitobius, odłóż produkt z powrotem. Te łacińskie nazwy pojawiają się drobnym drukiem, często ukryte wśród innych składników. Naucz się wyszukiwać te cztery słowa i natychmiast je odrzucać. Krok drugi. Zasada bedańska.
Dla całkowitej pewności kupuj produkty z certyfikatem wegańskim. Certyfikat wegański działa jak biologiczny strażnik. Blokuje wszystko, co pochodzi od zwierząt, a owady zaliczają się do zwierząt. To automatycznie eliminuje E120, czyli zmielone owady czerwcowe, oraz E904, czyli wydzieliny owadów lakowych. Krok trzeci. Zwracaj uwagę na ostrzeżenia o alergenach. Jeśli na opakowaniu widnieje napis może zawierać skorupiaki, ale w składzie nie ma owoców morza, to często wskazuje na chitynę pochodzącą ze składników na bazie owadów. Teraz moc jest w Twoich rękach. Polskie Ministerstwo Rolnictwa przygotowało projekt rozporządzenia wprowadzającego obowiązkowe oznaczenie graficzne na produktach zawierających owady z wyraźną ikoną owada. Rozporządzenie jest obecnie w trakcie przeglądu. Według badań Federacji Konsumentów z końca 2024 roku około 76% polskich konsumentów nie chce spożywać produktów z owadami lub składnikami pochodzącymi z owadów. Nie jesteś sam. Jesteś częścią świadomej większości, która odmawia bycia królikiem doświadczalnym w korporacyjnych eksperymentach oszczędnościowych przebranych za innowacje ekologiczne. Przemysł zbudował ten system na twojej niewiedzy. Liczyli na to, że łacińskie nazwy będą onieśmielające. Zakładali, że nigdy nie połączysz E120 ze zmielonymi owadami. Zaryzykowali, że marketing zrównoważonego rozwoju przeważy nad twoim instynktem, by wiedzieć, czym karmisz swoją rodzinę. Ale teraz potrafisz czytać ich kody. Rozumiesz ich motywy. Wiesz, w których produktach ukryte są owady, a które etykiety gwarantują ich brak. Masz plan działania, który sprawdza się przy każdej kasie. Wiedza należy do ciebie.